Ciekawe, czy będzie tak dawać na koło. Już jesteśmy w zapisie, dźwięk poszedł. Dobrze, Loża Szyderców, pierwszy Roman. Cześć. Poznajcie kolejną osobę, która pomoże mi w odbudowie polskiej Cezety, Piotrek. Piotrek odbudował już wiele samochodów, wiele motocykli, więc dla niego odbudowa takiej Cezety jest prozaiczną i tak naprawdę dość prostą sprawą, więc zgodził się, bardzo się cieszę. W dzisiejszym odcinku pokażemy Wam, jaki jest aktualny etap prac po naprawie blacharskiej. Niestety, ale firma, która miała zrobić naprawę blacharską i lakierniczą, jak to bywa, odciągała się, przedłużało się to, więc naprawę lakierniczą będę musiał zrobić sam, ale to może nawet na korzyść, bo będziecie widzieli troszeczkę etapów. Natomiast prace blacharskie zostały wykonane i dzisiaj z Piotrkiem chcemy Frankensteina troszeczkę poskładać i pokazać Wam troszeczkę bardziej na detalach, jak wyglądają takie prace blacharskie i ogólnie ocenić te prace blacharskie, na jakie są zrobione poziomie. Następnie wszystko rozkręcimy i podzielimy elementy na ramę, która pójdzie do proszku już teraz na gotowo. Elementy, które też pójdą do proszku, to sobie podzielimy i zobaczycie w kartonach, co idzie do czego. Brakuje nam jeszcze kilku rzeczy do ocynku, więc też je dzisiaj odczyszczę prawdopodobnie. I elementy, które pójdą do klasycznego lakierowania. Jak się nazywa klasyczne lakierowanie? Mokro?
Możemy powiedzieć, że to jest na mokro lakierowanie, tak.
Do klasycznego lakierowania na mokro. Więc teraz zobaczycie Frankensteina gołego, a za chwilę zobaczycie już Frankensteina ubranego. My to poprzekręcamy tak tylko na jakichś śrubkach, tak tylko żeby się po prostu trzymało.
No tak, musimy to spasować wstępnie, tak, żebyśmy wiedzieli, czy wszystkie naprawy blacharskie zostały wykonane w sposób dobry i wszystkie elementy ładnie sobą pasują, żeby nie było zaskoczenia po wykonaniu już lakierowania.
Piotrek, jak oceniasz na tą chwilę?
Myślę, że na ten moment jest wszystko w porządku. Naprawy blacharskie zostały wykonane, myślę, w sposób tutaj nas zadowalający. Spróbujemy teraz założyć błotnik.
Bo tutaj przy tym błotniku właśnie jest ta niewiadoma, czy te gwinty pasują do siebie i czy to wszystko będzie ze sobą współgrało.
Musimy tutaj troszeczkę podnieść ramę z tego, co widzę.
Ja jestem multitasking, więc jedną ręką trzymam aparat, a drugą podnoszę ramę.
O.
No i teraz właśnie to mnie zastanawia. Ale czy faktycznie te gwinty działają? I czy zasłaniają te brzydkie tam od środka, co było na szklankach? Ale chyba zasłania tak na pierwszy rzut oka.
Już zobaczymy.
Tak to jest ze starymi sprzętami. Jedni mówili, że to musi być taki gotowy zestaw mocowań, a inni mówili, że trzeba to w ten sposób naprawić. Ciekawe, czy będzie tak dawać na koło. To taka standardowa pozycja, bo ona będzie taka mocna, że tak na kole będzie cały czas jeździć, nie?
No to tak to będzie wyglądało.
Bardzo dobrze. Warto takie rzeczy popasować. Generalnie powinien to zrobić blacharz, położyć rękę na sercu i powiedzieć, że lepiej nie mógł zrobić, ale fachowców mamy jakich mamy, więc musimy wszystko sprawdzać. Tak będzie po prostu najbezpieczniej, nie?
No,
Żeby...
zawsze im więcej przygotowań poszczególnych elementów, im więcej pasowania, tym lepiej, bo wtedy będzie lepszy efekt końcowy. I nic nas nie zaskoczy potem, jak już będziemy mieć elementy polakierowane czy pochromowane.
Tu pewnie będzie trzeba dać i tak jeszcze jakieś podkładki, nie? Przy skręcaniu takim docelowym.
Myślę, że to będziemy patrzeć już po katalogu, czy jakieś dystanse się tutaj należały, a podkładki pod nakrętki to na pewno będą potrzebne.
Tak szczerze mówiąc, to chyba nie ma tragedii.
Nie wygląda to źle, możemy jeszcze tutaj spróbować troszeczkę to wycentrować lepiej. Tą stronę, czy ona pójdzie nam w dół, czy nie, nie pójdzie już.
Jejku, ja już się boję, ile tu pójdzie szpachli, podkładów i ile czasu spędzę u pana Włodka <laughs> na doczyszczaniu tego.
No i cóż, możemy teraz zobaczyć, czy błotnik jest w ogóle prosty. Jak to wygląda tutaj. I nie wygląda to źle.
Wiesz, ja tak naprawdę mam całe koło, które można zamontować.
To zawsze, zawsze spoko, tak.
Spoko. No to chyba idę po koło i chyba zamontujemy koło, nie?
Możemy tutaj zobaczyć, czy coś nie jest przekrzywione, będzie to wszystko widać.
To wolisz najpierw wcześniej koło, czy błotnik z tyłu?
Możemy błotnik, wtedy zawsze możemy, jeżeli masz tylne koło.
No, zróbmy błotnik może najpierw, nie?
No.
Czyli Roman by takim czymś popylał. <laughs> Czekaj.
Ty, jest, patrz. Się ją
To poczekajcie, bo pierwszy mankament po blacharzu jaki jest, to ten otwór, nie powinno go być, bo ktoś tu wcześniej zamontował w niej kierunkowskazy, jak rozkręcaliśmy z Romkiem i generalnie to powinno być zatkane, no a nie jest zatkane, więc to na pewno trzeba by...
Z dwóch stron. No ale nikt blacharzowi może nie powiedział o tym.
No tak, ale blacharzowi trzeba było mówić wszystko łącznie z tym, że to było złamane i żeby wyprostować.
Po piaskowaniu bierzesz marker i robisz strzałkę, usunąć, zostaje, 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 usunąć.
Romek bawi i uczy.
No i teraz i takiego już bym nie chciał.
Dlaczego on jest taką kozą?
Tak jak był niziutki, to był spoko.
Motocykl do jazdy szosowej, terenowej, polne drogi.
O, jeszcze to załóż, to już w ogóle jest. No i można po obiedzie żygać tak.
Jeszcze teraz niech się wyjebie do tyłu.
I złamię skrzynkę z narzędziami.
Jak bardzo jest blacharka z pip, pip.
Ja tym jeździł nie będę, także.
Ale ocenię jakość blacharki.
Znaczy, jeszcze nie znam kosztów. Powiedziałeś na wizji czy gdziekolwiek? Ile cię to kosztowało?
Ile blacharz wziął?
Tak.
1000 zł. Wydaje mi się, że o połowę za dużo.
No, o połowę za dużo.
No więc też mi się wydaje, że koszty związane z blacharką wyszły większe niż planowaliśmy, ale to jest to, co Wam mówiłem.
To nie, to nie.
Można to było taniej zrobić. Ale człowiek uczy się na błędach i warsztat, w którym to robiliśmy, nie wywiązał się z umowy i
Długo, drogo i chujowo. Tak jak lubimy.
Kurwa, nie przeklinamy.
<laughs> Ja jebę, proszę cię, Roman!
Nie, bo to nie jest dla... Dzieci tego nie oglądają, więc można przeklinać. Ale generalnie no, polecam wam wszystkim spisywać z każdym umowę na wykonywanie takich prac, ponieważ to miało trwać dużo szybciej, ale trwało dużo dłużej.
To znaczy, jako wykonawca mówi, nie wolno takich umów spisywać nigdy. No dalej.
Adrian,
Co mam powiedzieć, no. Średnio wygląda, ale na pewno będzie kurde lepiej. Koła świetne przede wszystkim. Blacharsko? Dałoby się to lepiej zrobić.
dałoby się lepiej zrobić, nie?
O wiele lepiej.
W tej kasie.
W tej kasie nawet za mniej mi się wydaje.
W tej kasie. No.
Nie przyłożył się ktoś do tego, nie?
Bo ludzie to widzą jako stary motor, do którego nikt nie ma sentymentu ani nic. No. Ciężko znaleźć kogoś, kto by się mu chciało to zrobić po prostu. Tak jest moje zdanie.
Ale teraz co? Bo Romek już znalazł, że błotnik ma otwory, których nie powinno być. Piotrek od razu zauważył, że z jednej strony jest lekko krzywy, wyciągnięty ten błotnik, że trzeba by go naprostować.
Ja to zobaczyłem.
To Romek to zobaczył. Żanet, jak tobie się podoba?
Czy ważne, żeby to jeździło potem szybko? A jak to teraz wygląda, to wiecie. Dla mnie bryła jest, a co będzie dalej, to zobaczymy.
Bryła jest... Mi się bryła podoba.
Mi też się bryła podoba i koła, i szprychy, bo szprychy uwielbiam.
Ale bez amortyzatorów, jak siedział na cycach.
Tak, no.
Tak.
No...
Jakby go posadzić na cyce, to
Ale to co, krótszy amortyzator trzeba założyć.
Bez.
Tak?
Na sztywno.
No.
Na sztywno i wymiana kręgosłupa co jazdę.
sztywniutko.
Żanet, ale bardziej ci się podoba niż twój Gienio, czy wolisz Gienia?
Dobry kręgarz.
No nie, no co ty, nie porównuję się takich rzeczy.
Gienio, Gienio.
No.
Jakby... No dobra, no nie.
Piotrek, to spuentuj to wszystko, co my powiedzieliśmy, bo ty masz największą wiedzę w kwestii składania motocykla, bo już kilka takich złożyłeś.
No tak, no blacharka, tak jak wszyscy powiedzieli, też się z tym zgadzam, że nie jest najwyższej klasy, ale też nie jest tak zepsuta, żebyśmy nie mogli jej troszeczkę poprawić i uratować efekt końcowy.
Mhm.
No właśnie, jest właśnie ten wstępny taki montaż tych elementów już po piaskowaniu, po blacharce, który właśnie uwidocznił, że są jakieś niepotrzebne otwory, czy też jakieś krzywizny błotnika, które będziemy musieli podprostować. Ale myślę, że jako ten etap zakończony blacharki jest wszystko ok i będziemy dalej ciągnąć projekt.
Czy myślisz, że blacharkę będziemy w stanie poprawić sami tutaj, czy będziemy to znowu musieli komuś podzlecić?
Myślę, że damy radę sami to zrobić.
Okej, no to fajnie, to pod tym względem się cieszę. Teraz tak strasznie tył jest wysoko względem przodu, przód jest tak dużo niżej.
No właśnie.
Ale co, nie masz silnika w zasadzie.
No więc silnik jak siądzie, to dociąży dopiero ten tył, więc to też się nie można na tym wzorcować. Boję się, że koło się ledwo mieści w błotniku, ale chyba tak ma być.
To jeszcze jest kwestia ustawienia
Dzięki za oglądanie tego odcinka. Będziemy na pewno go musieli podzielić na więcej niż jeden odcinek, więc w kolejnym odcinku zobaczycie dalszy etap poprawek blacharskich i przygotowania motocykla przed oddaniem do lakierni proszkowej oraz przed oddaniem do lakiernika. Słuchajcie, jeśli ogląda to ktoś, kto taką CZ składał i powie, że to jest 2 dni roboty, to zapraszamy do warsztatu, niech przyjdzie i ją złoży w 2 dni.
O tak.
Bo pewnie takie komentarze też się pojawią i bardzo się cieszę, że zobaczyliście cały team, którym tutaj pracujemy, bo do tej pory nie udało się zebrać nas wszystkich do kupy, pojawiamy się pierwszy raz. Podsumowujemy dzisiejszy odcinek, tak naprawdę to już koniec prac na dzisiaj. Nie udało się zrobić oczywiście jak zawsze wszystkiego, co chcieliśmy, ale jutro dokończymy, więc w kolejnym odcinku zobaczycie już takie większe podsumowanie i wszystkie te elementy trafią, tak jak wcześniej mówiliśmy, lakierowanie, proszkowe lakierowanie i ocynk.